Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season.
Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym Vlogmas. Dzisiaj u nas pada deszcz dla odmiany, <laughs> bo wczoraj świeciło słońce, a wcześniej cały czas padało, więc czekam na śnieg. Mam nadzieję, że jeszcze w tym Vlogmas się pojawi i bardziej poczujemy ten klimacik zimy i świąt. A ja, słuchajcie, od rana działam i właśnie przyjechałam po moją fotograf Marinkę, z którą dzisiaj robimy zdjęcia. Doprawdy to nie są zdjęcia dla mnie, bo głównie musimy zrealizować y, projekt dla outletu naszego, ale efekty tych zdjęć Wam na pewno pokażę, więc mam nadzieję, że zdążymy też prywatnie zrobić jakieś dwie fajne foty, może trzy, cztery, pięć, <laughs> zobaczymy, jak nam czas pozwoli. W każdym razie mam super nastrój, nie mogę się doczekać i takie dzisiaj, można rzec, wysokie morale, bo jak się robi zdjęcia, a człowiek źle się czuje, to, to widać na tych fotach tą energię, no nie? Jak myślicie? Ja tak uważam. Ciężko to ukryć, o. Więc tak, gdzie ona jest?
O, pięknie. Mhm.
Jestem w takiej pozycji na nogach, <laughs> że masakra, jakby ktoś to zobaczył.
O, o, o. O, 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 tak, tak.
Marinka już odwieziona. Słuchajcie, w międzyczasie byłam w outlecie oddać ciuchy i na obiadku i cały czas ja nagrywam. Ja już po prostu nie ogarniam. Ej, gdzie jest moja maska? A muszę wyskoczyć po pieczywo i do Rossmanna na chwilę. Hmm, gdzie jest moja maska? Może kofeina mi otworzy głowę. Numer dwadzieścia dwa. To jest... O Jezu, mój ulubiony miś Lindta z zawieszką. Ja się zawsze śmieję, że to jest Lilu. <laughs> Jak się cieszę z niego. Uwielbiam te czekoladki Lindta i właśnie wszystkie misie podczas Wielkanocy, zajączki. To jest mój ulubiony smak czekolady, więc kurde, naprawdę spisał się ten Piotrek. dwadzieścia dwa.
W kalendarzu Mixit. O, coś tutaj widzę, że jest większego, w sensie, że więcej niż jedna rzecz. Mamy piękną zawieszkę na choinkę. Ona jest, słuchajcie, z drewna. I mamy tutaj batonik bez glutenu, proteinowy, słony karmel. To mój mąż go zje, bo to nie jest moja ulubiona rzecz. Już wam mówiłam przy okazji czekoladowych. Piotrek je lubi, a ja tak średnio wolę takie tradycyjne miksytki. Ja już jestem w ogóle inaczej ubrana, bo y, zamysł naszej dzisiejszej sesji przede wszystkim to były dwa sety zdjęć dla outletu y, z ich ubraniami. W ich ubraniach raczej powinnam powiedzieć, ale też przy okazji zrobiliśmy kilka e, zdjęć takich dla mnie na Insta, tak pięknych, tak kobiecych. Jak ja widziałam je na podglądzie, to po prostu myślałam, że wyskoczę z butów, bo Marina jest takim typem fotografa, który czuje energię osoby, która stoi przed jej obiektywem i ona dokładnie wie, jak ja, przynajmniej ja tak mam, ale myślę, że patrząc na jej zdjęcia inne osoby też tak mają, że tak jak ja chcę być postrzegana, tak jak ja czuję siebie, to co ja w sobie lubię, to ona to pokazuje na zdjęciach. I no naprawdę, no tak już się nie mogę doczekać tych fot. One będą pojutrze wieczorem, więc super. I słuchajcie, przed chwilą odkryłam jedną rzecz, mianowicie rok rocznie ozdabiam łańcuchami te balustrady. I w tym roku zapomniałam. Ja nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem, nie wiem. Niby więcej czasu teraz spędzamy w domu, ale ja mam wrażenie, że przez to właśnie jestem bardziej jakaś zdezorganizowana i rozbita. I myślę, że wielu z Was też tak ma. Ale nie zmienia to faktu, że dużo osób narzeka, że nie czuje świąt, a ja czuję święta bardzo w tym roku. Więc tak, najbliższe dni to będzie mało już pracy takiej zawodowej, a dużo przygotowań, właśnie gotowania, więc jak lubicie takie treści, to jutro we vlogu pojedziemy razem na zakupy, kupimy najlepszą kapustę kiszoną w Gdańsku. <laughs> Przynajmniej dla mnie jest najlepsza. Pojedziemy aż ho, ho, kawał dalej od mojego domu, żeby właśnie te zakupy zrobić, spożywcze. I, i tak, i to wszystko sobie na najbliższe trzy dni fajnie zaplanuję, zorganizuję, żeby poszło gładko. No i też pracę, no nie będę ukrywać, że już wcześniej wiedziałam, że muszę pewne rzeczy sobie poukładać tak, żeby mieć teraz optymalnie dużo czasu właśnie na te przygotowanie. O, przyszedł mój piesek. Mój piesek dzisiaj tak nam pięknie wchodził w kadr, że będzie gwiazdą zdjęć. Tak, Lulitku, tak, o tobie mówię. Jest przyjemnie na dworku, nawet mogę odsłonić tak usta trochę. A, idziemy, Lulek? Idziemy?
No alleluja, słuchajcie, cud przedświąteczny się wydarzył. Pamiętacie zapewne, jeżeli oglądacie moje wszystkie vlogmasy, jak wam opowiadałam sytuację związaną z pewną księgarnią internetową. Mianowicie złożyłam u nich zamówienie i tam były książki o tematyce świątecznej, plus jeszcze takie dwie książki do dołożenia do prezentów dla dwóch osób. I jak składałam to zamówienie, to był wtorek albo środa i tam była u nich informacja na stronie pod tymi konkretnymi książkami, że wysyłka w ciągu trzech dni. I w momencie, w którym ja te książki zamówiłam i opłaciłam, to przyszedł do mnie mail, że wysyłka będzie dwudziestego czwartego grudnia, a dwudziestego ósmego te rzeczy będą u mnie. Ja od razu napisałam do nich maila, że proszę o anulowanie. Odpisała mi bardzo szybko jakaś osoba, ona się podpisała jako kobieta chyba z tego co pamiętam, że yy, bardzo dziękuję za wiadomość i potrzebuję czasu, żeby uznać to zgłoszenie, coś takiego. I słuchajcie, dzisiaj, dosłownie przed chwilą, dostałam es em es-a, że jutro dostanę swoje zamówienie. Jakby wiem, że to jest yy, jakby mail, nie mail, tylko to jest wiadomość od kuriera z tej firmy, która ma właśnie te rzeczy z księgarni, ponieważ wysłali mi dzisiaj w ciągu dnia maila, że zamówienie jest spakowane i zostanie dzisiaj wysłane. Jutro u mnie będzie normalnie cud i będzie bogaty Mikołaj, bo ja w tym roku każdemu daję po kilka prezentów. Wiecie o co chodzi, że jest jeden taki droższy, najważniejszy prezent i do niego są różne dodatki. A to książka, a to skarpety, a to coś tam. Nie mówię już nic, bo przecież tylu ludzi to ogląda, moich bliskich, że nie będzie niespodzianki. No. <laughs> Więc cieszę się bardzo, szczególnie z tego, że tam są też powieści świąteczne dla mnie, więc taki, wiecie, relaks po najbliższych dniach gotowania i sprzątania wieczorem wskazany i to relaks właśnie w takim klimacie okołoświątecznym, bo teraz czytam jeden poradnik i jeszcze jedną książkę, taki kryminał, który w ogóle mi nie wszedł i mi się nie podoba, ale skończę go, no bo jestem ciekawa, skoro już zaczęłam, jak on się skończy. <laughs> Więc tak. Nie no, tak się cieszę, słuchajcie, taka niby pierdoła, a tyle radości. O, ten koleś patrzy złowrogo. Też wam mówiłam, że muszę go przestawić i cały czas tu stoi. Więc mój rok dwa tysiące dwudziesty został nieogarem. Prawdziwym, no. Nigdy w swoim życiu nie byłam takim nieogarem, jak jestem ostatnio. Przyznaję się bez bicia, już wam o tym mówiłam. Nie lubię mówić o moich słabych stronach i dużo mnie to kosztuje, ale postanowiłam być bardziej szczera, o czym wiecie, więc bardzo proszę, kolejne wyznanie z mojej strony. Dobra, słuchajcie, idę ogarnąć Insta. Dzisiaj na kolację robię buraki z serem kozim. Nie było takiego sera, jak lubię, był zwykły taki w plasterkach, więc po prostu ja mam tak, ugotowany burak. Mówię wam to i wam tego nie pokażę, może na Insta wam to pokażę, bo już wieczorem nie będę nagrywać tego vlogmasa.
że kupujesz takie buraki ugotowane, najlepiej eko, bo one mają taki, mam wrażenie, pełniejszy smak niż takie zwykłe. Można samemu oczywiście ugotować. I kroimy to na takie grubsze plastry, na to kładziemy ten ser kozi i ja to wrzucam do piekarnika dosłownie na kilka minut, żeby ten ser się tak lekko przypiekł. I to te buraki, takie wiecie, talarki z serem, możemy położyć na rukoli albo na jakiejś innej sałacie i na to troszeczkę dosłownie balsamiku, można posypać jakimiś orzeszkami, jak macie. Włoskie tutaj świetnie wchodzą w ten temat, a ja mam akurat włoskie, więc będzie taka dobra kolacja. Jezu, dobra, ja już gadam od rzeczy, więc się z wami żegnam, moi najkochańsi. I jeszcze przed snem dzisiaj sprzątam łazienkę u góry. Kosmetyki muszę sobie poukładać, więc to jest ostatnia taka rzecz organizacyjna przed świętami, a potem już w dniu Wigilii rano odkurzanie podłogi, kurze, żeby było pachnąco, świeżo, em, prasowanie obrusa, więc tak. Trzymajcie się, moi kochani, i widzimy się już jutro w kolejnym vlogmas. Pa!
'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you.